Numer 15. Co byś zrobił, gdybyś natknął się na ogromnego pytona? Zjawiska paranormalne jednej nocy? Opublikowane na YouTube w czerwcu 2020 przez Złapie Wszystkie Wędkowanie. Dokładnie to przydarzyło się temu odkrywcy, gdy przedzierał się przez prowizoryczne podziemne miasto. W rzeczywistości Zak wydaje się, że poszedł tam specjalnie, aby szukać węży. To opuszczone miejsce już samo w sobie jest przerażające. Zak woła halo podczas wędrówki, a echo złowieszczo rozbrzmiewa w olbrzymiej przestrzeni. Ciemne, wilgotne miejsce wydaje się idealne dla węży. W pewnym momencie, około 4 minuty i 15 sekundy, Zach wydaje się uchwycić snop światła latarki odbijający się od odległej ściany. Słyszy też głosy. Może nie jest tu na dole sam. Podbiega, żeby zobaczyć, kto jeszcze tam jest, ale mówi, że głosy ucichły. Potem znowu słyszy te nawiedzone głosy. To raczej jęki, które echo czyni jeszcze bardziej przerażającymi. W 5 minucie i 53 sekundzie Zach gwałtownie odwraca się w stronę drzwi, jakby coś wyczuł i wygląda na to, że rzeczywiście coś tam jest. W zwolnionym tempie widać niewyraźną postać w ciemności przeciwległego pokoju. Mimo że Zach od razu uciekł, jego noc na tym się nie zakończyła. Kiedy wracał do domu, natknął się na to, czego przez cały czas szukał. Wąż. Zach ściga ogromnego pytona i udaje mu się złapać go za ogon. Podczas gdy wąż próbuje zakopać głowę w piasku, Zach chwyta go blisko głowy i pokazuje publiczności jego kły, gdy pyton zaczyna owijać swoje grube ciało wokół jego ramienia. Myślę, że właśnie dlatego nigdy nie powinieneś łapać pytona. Zach próbuje włożyć tego węża do worka i udaje mu się go złapać oraz zamknąć w środku bez ugryzienia. Między spotkaniem z czymś, co mogło być paranormalne w podziemnym mieście, a odrywaniem pytona od swojego ramienia, jedno jest pewne, ten facet ma nerwy ze stali. Numer 14. Nie powierzaj swojej zabawy aplikacji, bo może cię ona zaprowadzić w podróż ku zgubie. Opublikowany na TikToku przez Stevena Donovana. Wyjaśnia, że używał aplikacji Randonautica, która miała go zabrać na losową przygodę. Dla tych, którzy nie znają Randonautica, aplikacja dostarcza zestaw lokalnych, współrzędnych wygenerowanych przez kwantowy generator liczb losowych. Użytkownicy są zachęcani do odkrywania nieoczekiwanego. Współrzędne Stefana spełniły swoje zadanie. Oto, co się stało. Randonautica wysłała tę dwójkę na polną drogę przez opuszczone miasto widmo. Przerażające manekiny stoją w oknach pustych drewnianych domów. Górskie drogi mijają puste samochody na poboczu, ale nie widać żadnych ludzi. Ignorują znak własność prywatna i jadą dalej stromą, wąską drogą. Robi się ciemno i teraz idą pieszo, szlaban jest podniesiony, a oni zbliżają się do celu. Wtedy to widzą.
But we had the pin pulled up, we were so close to it, and this happened.
I don't know how to explain this.
Coś stacza się ze wzgórza z uszkodzonej konstrukcji, w której widzą coś przypominającego stopioną twarz. Biorą to za sygnał, żeby opuścić TikTokera, Rachel Chon przypuszcza. Obserwuj te samochody, które zostały porzucone przez randonautów, którzy nigdy nie odeszli. Steven zauważa, że po tej przygodzie usunął aplikację. Po tym, czy można mu się dziwić? Numer 13. Piękny dom z 1934 roku stracił urok, gdy w 2009 roku jego właściciel, magnat nieruchomości, zabił żonę. Twierdząc, że kobieta zaginęła podczas wędrówki, rozpoczęto poszukiwania jego żony, ale nie przyniosły one żadnych rezultatów. Rok później mężczyzna rozbudował dom, co wzbudziło podejrzenia i skłoniło policję do wystąpienia o nakaz przeszukania. Znaleźli żonę pochowaną pod domem. Mężczyzna został skazany na ponad 20 lat więzienia, a dom pozostaje opuszczony. Opublikowany przez Dark Exploration Films, ten spacer po domu jest niezwykle niepokojący, prowadząc widzów przez teren i wnętrze domu. Odkrywca natrafia na dziurę, w której została pochowana kobieta.
Let's go into the room that everybody wants to see. So this room was added in 2009. And once the police found out about this construction, they were a little skeptical.
Wielu komentujących dziwi się, że ktoś mógł mieszkać w domu, gdzie pochował żonę, nie popadając w szaleństwo przez wyrzuty sumienia. Inni odczuwają poczucie mroku i złowieszczości, a nawet smutku. Tam z pewnością pozostaje duch tej kobiety. Numer 12. Kobieta nagle zniknęła z tego domu bez śladu. Jej samochód wciąż stoi w garażu. YouTuber Adrian Urbex przeszukuje dom w poszukiwaniu wskazówek. Kiedy przybywa na miejsce, zastaje szeroko otwarte drzwi wejściowe i okno.
Il y a quelqu'un? Eh oh?
Nie otrzymuje żadnej odpowiedzi, więc wchodzi do środka. Wewnątrz znajduje te tajemnicze znaki.
C'est quoi ça?
Wygląda na to, że ktoś siłą wszedł do tego pokoju. W porządku? Potem trafia na wyjątkowo przerażającą lalkę.
Ça c'est glauque, hein. Hyper glauque. Je sais pas ce qui lui est arrivé, on dirait qu'il a été éventré. Oh, regardez.
I słyszy nieznany dźwięk w tle.
Il y a un bruit.
Il y a une espèce de bruit de fond. Je sais pas ce que c'est. Peut-être quelque chose qui coule.
Po chwili myśli, że to może być coś elektrycznego, ale światła nie działają.
Je vous jure, il y a vraiment un bruit de fond. Et c'est pas un bruit d'eau, on dirait un bruit électrique. Je vais peut-être tester. Non.
Adrian nigdy nie dowiaduje się, co to za dźwięk. Czy może to mieć związek z zaginięciem kobiety? Nie sądzę, byśmy się tego kiedyś dowiedzieli, ale wiem, że to miejsce budzi we mnie niepokój. Numer 11. Steve Ronin wie z własnego doświadczenia, jak przerażające może być losowe kiwanie głową i mówi, że aplikacji Randonautica nie należy lekceważyć na podstawie jego przeżyć. On i Josh mówią Randonautica, że chcą zamanifestować coś mrocznego i pokręconego, używając tych słów, i pozwalają aplikacji to wskazać. Mają iść tam, gdzie aplikacja każe im eksplorować przez las. Tajemnicze światło w lesie prowadzi ich do pentagramu namalowanego na drzewie, symbolu, który jest tak mroczny i pokręcony, jak tylko się da. A to dopiero początek. Randonautica prowadzi ich do opuszczonego domu, a to samo niewyjaśnione światło jest tam razem z nimi. Jest tej samej wielkości, niezależnie od odległości. Światło prowadzi ich na podwórko i znika za obiektem. W 16 minucie i 50 sekundzie, więc to wcale nie pochodzi z ich sprzętu. Również podczas gdy eksplorują teren, w oknie z siatką pojawia się ta zjawa. Powiedz mi, czy to widzisz? Wygląda trochę jak twarz z dwiema rękami. Podczas eksploracji opuszczonego domu widzą twarz kolejnego ducha na korytarzu. W 21:29 stoi przed poręczą i patrzy w dół. Wtedy słyszą najstraszniejsze dźwięki.
We were using an app called Randonautica.
Policja wzywa ich, żeby wyszli i się wytłumaczyli. Numer 10. Podczas eksploracji opuszczonej papierni. Ekipa z kanału YouTube Blow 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 6 uchwyciła dwa tajemnicze zdarzenia jednocześnie. Elektroniczny głos, Angaka Electronic Voice Phenomenon i zjawa. Ta zjawa jest dla mnie całkowicie wyraźna. Widzisz, jak wyłania się z prawej strony na środek ekranu, jakby dryfowała tunelem, ale elektroniczny głos, Anga Electronic Voice Phenomenon, nie jest już tak wyraźne. Brzmi to jak krakanie ptaka.
To nie jedyna tajemnicza rzecz w tym nagraniu. Zauważyłem też dziwne migotanie światła na początku filmu. Przyjrzyj się uważnie podświetleniu. Czy to był błąd kamery, czy jakaś istota majstruje przy włączniku światła? Myślę, że ten fantom coś kombinuje. Numer 9. Podczas miejskiej eksploracji trumna to jedna z ostatnich rzeczy, które chciałbyś zobaczyć. Zespół YouTube Reboot the Stair 20 publikuje nagranie swojego przerażającego odkrycia podczas eksploracji opuszczonego budynku. Podczas ich wędrówki dzieją się tajemnicze rzeczy.
Oh, la porte est fermée toute seule.
Ta mère quoi?
Wallah, c'est fermé toute seule.
Non.
Wallah, je l'ai pas touché.
Quoi? Arrête.
Czy ktoś jest z nimi w budynku? Następnie natrafiają na tę przerażającą, ale niesamowitą rzeźbę. Na zewnątrz
J'ai beaux yeux, j'en ai pas.
Wesh.
Je croyais que c'était notre cerveau, il jouait nous jouait des tours.
Wesh, c'est le cralamore dans Dofus.
Eh gars, j'ai
staje się jasne, że coś ich obserwuje, a wkrótce potem staje się to jeszcze bardziej oczywiste.
Vas-y, vas-y.
To przyjaciel, więc rozwiązali jedną zagadkę. To chyba ich największe zaskoczenie.
Oh, il y a encore la tête cachée là.
Nie jestem pewien, czy to trumna, trudno stwierdzić, czym jest. W każdym razie wiem, że nie chciałbym tego przymierzać, zwłaszcza jeśli chodzi o numer 8. Opuszczony dom z pułapką, tragiczna przeszłość, zamieniona w miejsce rytuałów dla tajnych grup, to brzmi jak przepis na katastrofę. Opublikowane na YouTubie przez Steve'a Ronina we wrześniu 2020 roku, to paranormalne śledztwo zagląda do domu diabła, jak go nazywa Ronin. Ta rezydencja milionera została zbudowana w latach 90., ale rodzina, która miała tu zamieszkać, zmarła, zanim budowa została ukończona. Choć rezydencja jest opuszczona, prąd nadal działa. Podczas zwiedzania domu słyszą głosy, ale to pentagram w jednym pokoju ich zatrzymuje.
Is that a REM pod?
Umieszczają faza szybkich ruchów gałek ocznych pod na środku i zaczyna wariować. Czy coś złowrogiego mieszka tutaj? Zdecydowanie na to wygląda. Numer 7, ten jest trochę trudny do zauważenia, ale kiedy już go zobaczysz, naprawdę warto. YouTuber o imieniu Paz eksploruje opuszczoną posiadłość w Nottingham. Zwróć uwagę na ostatnie okno podczas tego fragmentu. Nawet wtedy wątpię, że to zauważysz. Teraz, oto ponownie, z wyróżnionym zjawiskiem paranormalnym.
Coś bardzo dużego wydaje się szybko poruszać w ostatnim oknie, jednak to okno prowadzi na zewnątrz i znajduje się dwa piętra nad ziemią. Mając to na uwadze, czym może być ten poruszający się obiekt? Numer 6. Paranormalny badacz o imieniu Jeff Statics World wchodzi do opuszczonego domu przez drzwi, które zostały dawno temu wyważone. Stara kobieta kiedyś tu mieszkała i wszystkie jej rzeczy wciąż są w środku, głównie różne ubrania, drobiazgi i całkiem sporo zdjęć. Patrzy na dwa czarno-białe zdjęcia chłopca, być może wnuka albo syna, kiedy słyszy cichy dźwięk dochodzący z końca korytarza. Nie dostrzega niczego nieuzbrojonym okiem, ale gdy jego kamera dostosowuje się do ciemności, wychwytuje niewielki zarys przyciśnięty do ściany. Być może to ten sam chłopiec, którego widział na zdjęciach. Wszystko to umyka jego uwadze, gdy spokojnie wychodzi, zupełnie nieświadomy chłopca ukrytego w ciemności zaledwie w sąsiednim pokoju. Numer 5. Ten dom nosi na sobie rękę diabła. Zespół YouTube High Definition Adam bada to przerażające miejsce, licząc, że nie zostaną przez nie dotknięci. Przeszukując opuszczone miejsce, słychać głośne uderzenia i przerażające szepty. Nie sądzę, żeby ten głos należał do kamerzysty, a gdy kontynuują zwiedzanie domu, staje się to coraz bardziej oczywiste.
Allah!
Tut.
Abi bak buraya ne zaman girsek bu kapı üstümüze kapanıyor.
Tut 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 tut.
Tövbe estağfurullah.
Na górze robi się coraz bardziej przerażająco.
Ne oluyor lan? Bak bak bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Z każdej strony dochodzą dziwne dźwięki. Robią się coraz bardziej nerwowi.
İfrit!
Allah!
Arkana bak, arkana bak, arkana bak. Allah. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
W środku tego czegoś coś jest.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oğlum.
I nie chciałbym, żeby to się wydostało, ale może już się wydostało.
Allah. Lan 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 lan. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Tövbe yarabbi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan baksana oraya. Abi sen niye kilitleniyorsun oğlum?
To była ręka machająca z zaświatów. Czy to ręka diabła? Ci faceci tak myślą i to nie pozwoli im odejść.
Abi gidiyorum, peşimden gel.
Koş koş koş. Var mı bir şey?
Abi bir şey yok. Tuvalete de bakıyorum.
Czy spodziewałbyś się litości z rąk diabła?
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. Şurayı aç.
Ja też nie, dlatego uciekłbym, póki jeszcze mogę, jeśli to w ogóle jest jeszcze możliwe. Numer 4. Jak myślisz, jak wygląda demon? Zapytaj ekipę YouTube Paranormalne Wyprawy, która zauważyła jednego w opuszczonym domu podczas sesji na miejscu. Członek ekipy dostrzega czerwone światło w kolejnym pokoju.
I swear I saw a red light. Excuse the language, sorry. I saw a red light back here. Like if somebody was lit up a cigarette and took a puff.
Potem wydaje się, że demon zaczyna się bawić.
What are you waiting for?
What the heck?
I told you there was something.
Is there like a feather floating right here? It looked like a white feather, and it was just like, and it's like right here, it just floated right past me.
Czy ona tylko sobie to wyobraża?
You feel like I see like a little shadow like coming out of the bathroom. It's on the floor.
Kolejny członek załogi zakłada gogle do aury i widzi rzeczy niewidoczne dla innych.
Is there a sphere over in that little corner over there, like about the size of a ball? There's something round.
There's no sphere over there. Well, I can see.
Następnie zespół otrzymuje przerażającą wiadomość. Jesteście?
It just said I'm a demon.
What?
I just said that.
You said that.
Holy.
You're not alive here. We don't laugh here.
Członek zespołu w goglach do aury widzi coś szalonego.
Oh my God, I seen something move. Oh, that was wicked. Oh my God, you should have seen that. Oh, whoa, these are freaking awesome. Oh my God, I got, oh, I'm shaking.
Sorry, I laughed.
Oh my God, you ought to, holy, that was so cool.
Chciałbym, żebyśmy też mogli to zobaczyć. Zdecydowanie to czuję i wydaje się to złe. Numer 3. W tym opuszczonym szpitalu psychiatrycznym youtuber Alberto Delarco i jego zespół są obserwowani.
Vete a la mierda, güey. ¿Oyeron? ¡Ey, ey, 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 ey! Cabrón, cabrón. ¿Quién anda ahí?
Nie są pewni, kto ich obserwuje. Idąc dalej, coś zostaje w nich rzucone.
Como una monja enorme. Y algo arriba cayó. Algo arriba. ¿Te pegó a ti? Sí, cayó de arriba, güey. Cayó de arriba, güey. Cayó de arriba.
Czy to spadło, czy zostało rzucone? Dla mnie wyglądało, jakby zostało rzucone. Gdy idą dalej przez to miejsce, słyszą elektroniczny głos, ang Electronic Voice Phenomenon, i widzą cień.
Hey, hey, hey.
Hej.
Silencio, silencio.
Hey, busca allá, güey. No vayan a salirnos por allá, güey.
Escuchemos. Escuchemos, escuchemos, escuchemos.
Później słyszą coś więcej.
Otra vez, güey. De allá.
Apágale, apágale, apágale. Apágale. Hey.
Brzmiało to dla mnie jak ktoś wołający w ciemności. Czy ktoś mieszka w tym okropnym miejscu? Czy to jest krzyk bólu z zaświatów? Nie wiem na pewno, ale to miejsce ostatecznie wydaje się nawiedzone. Numer 2. Opuszczone więzienia na zawsze zamykają duszę prawdziwego zła. YouTuberka Jade z Ghost Club Paranormal łączy siły z hollywoodzkimi detektywami paranormalnymi, aby zbadać więzienie stanowe w Nevadzie. Gdy ekipa skręca za róg, natychmiast ogarnia ich strach.
That wasn't the door.
Maybe there's something following us.
Kiedy wchodzą na blok śmierci, na jednej z ich kamer słychać głos.
What?
To zbyt przerażające. Oto jeszcze raz.
What?
Podczas dalszego przejścia przez więzienie rejestrują kolejny elektroniczny głos, Angea, Electronic Voice Phenomenon.
Right.
Did you hear that?
Yes.
A chwilę później dzieje się to.
I couldn't tell where it was, but it was very muffled.
It almost said.
Muffled.
It almost said.
Muffled.
It almost.
Chociaż zespół twierdzi, że to jest głos bezcielesny, dla mnie brzmi to jak głos lalki. Chwilę później ich urządzenie faza szybkich ruchów gałek ocznych pod się włącza i rejestrują kolejny elektroniczny głos, Angeek, Electronic Voice Phenomenon.
Good.
Zastanawiam się, kim jest Archibald. Wydaje się, że w tym więzieniu dzieje się naprawdę dużo, więc nie mam wątpliwości, że kimkolwiek jest, wciąż tu przebywa. Czy zostałbyś tutaj? Widziałem wystarczająco dużo horrorów, żeby wiedzieć, że najlepiej się stąd wynieść, zanim będzie za późno. Ciekawe w tym zdjęciu jest to, że przedstawia ono upiorną postać. Trzymałbym się od tego z daleka i to obiecuję. To zdjęcie jest obecnie popularne w hiszpańskojęzycznej społeczności YouTube. Natknąłem się na to na popularnym kanale YouTube, który tworzy treści w tym języku i chciałem się tym z tobą podzielić. To świetny przykład na to, jak unikalne elementy grozy można znaleźć na całym świecie, z każdym wnoszącym coś swojego. Więc jak myślisz, co się tutaj dzieje i co ważniejsze, czy uważasz, że to prawdziwe, czy tylko sprytny efekt? Daj mi znać w komentarzach poniżej. Mam dla ciebie wyzwanie, skoro dotarłeś aż tutaj. Czemu by nie polubić tego filmu i zasubskrybować kanał w ciągu najbliższych 5 sekund, ponieważ co tydzień wrzucam 4 nowe straszne filmy. Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, wejdź na mój Instagram DylaniShilinit i kliknij obserwuj, żeby się przekonać. Numer 1. Odkrywanie opuszczonych miejsc powinno być przygodą, ale może też prowadzić do nieoczekiwanych spotkań. Kanał YouTube Odkrywaj opuszczone miejsca z tatuażem. Tony Alton opublikował ten film w październiku 2016 roku, pisząc: spotkaliśmy 4 bardzo dziwne osoby i zostaliśmy zaskoczeni podczas zwiedzania dwóch miejsc, do których miałem złe przeczucia. Wyglądają, jakby byli poszukiwani i uciekali przed policją. Szkoła wygląda upiornie z zewnątrz, a w środku niepokój jeszcze rośnie. To miejsce przypomina nawiedzony dom, ściany z graffiti, powybijane okna i gruz na podłodze. Już na początku nagrania Tony zauważa, że ten facet nie chciał zejść z kadru. Około 20 minuty nagrania Tony natrafia na czterech mężczyzn i szybko odwraca kamerę, żeby nie wzbudzić ich złości ani podejrzeń co do swoich zamiarów. Chociaż całe spotkanie nie jest pokazane pod koniec nagrania, Tony opisuje tych mężczyzn i wyjaśnia, co wydarzyło się poza kamerą. Mówi, że dwóch wydawało się nieszkodliwych, jeden stary z bliznami po ospie wyglądał na szalonego, a ostatni był młodszy, podejrzany i dziwnie się zachowywał. Dwaj mężczyźni ciągle zapraszali Toniego na dół, by pokazać mu coś ciekawego. Miał złe przeczucia wobec nich i bał się, że zabiorą mu sprzęt. Najdziwniejsze było, że jeden z nich zaproponował opiekę nad dziećmi, gdy Tony zechce iść na eksplorację. To było bardzo niepokojące.